Nie będzie policjantów? Myślałem, że będą policjanci. Słucham?
Prywatna posesja.
Wiem, a ja policję nagrywam.
Na czemu policję?
A czemu nie?
No nie wiem, pytam.
No okej.
To tylko, żeby mi nie nagrywać posesji, tak?
A czemu nie?
Bo się nie zgadzam na to.
Ale to z miejsca publicznego można nagrywać.
Ale tu jest prywatna posesja już, tak?
No wiem, ale z miejsca publicznego można nagrywać.
Tutaj nie.
Można.
Tego obszaru za bramką nie.
No ale jakie to podstawa prawna będzie w takim razie?
Normalna i proszę mnie też nie nagrywać.
No okej, niech pan mnie nie zachodzi od tyłu.
No to proszę ten telefon obrócić.
Z prywatnej posesji, z miejsca publicznego można nagrywać dowolną rzecz.
Nie można tutaj nagrywać.
Można, no ale jakie to przestępstwo? Jakie to będzie przestępstwo albo wykroczenie?
No bo se nie życzę, żeby mój dom czy coś na se info czy coś były, tak?
No ale wie pan, a na przykład jak widzi pan,
No nie widzi pan, proszę nie nagrywać tutaj.
jak na przykład jedzie ktoś i ma kamerę, nie? W pojeździe, nie? Na przykład mają ludzie kamery w pojazdach. Przecież ściągają wszystko posesję, nie? Ma pan kamerę na przykład w aucie?
Nie mam.
Nie ma pan, ale wie pan, że mają, nie? Jadą przez ulicę i wszystkie i z jednej strony, i z drugiej ściągają.
No wiem.
Nie mamy tak naprawdę wyboru na to, co nas mija. Też jestem... Przecież wie pan, niech pan zobaczy, ile pojazdów nas mija, nie? Ktoś może mieć kamerę i w tej chwili byliśmy nagrani.
No dobrze, ale czemu pan policję nagrywa na przykład?
Bo mam takie hobby.
Gdybym mógł wiedzieć.
No, panu powiedziałem, mam takie hobby, nagrywanie policji. Także...